Jeden z OS-ów będzie rozgrywany podobnie jak to będzie w Koszalinie na ulicach Białogardu i to jest jedna z bardziej widowiskowych części. W Koszalinie tradycyjnie finałowy OS na ulicy Młyńskiej, więc na pewno będą utrudnienia w ruchu, na pewno, ale też myślę, że wzorem poprzednich rajdów tutaj mieszkańcy podejdą ze zrozumieniem, a z drugiej strony, jako że w zeszłym roku było bardzo dużo osób na tym OS-ie, myślę, że też będzie to duża atrakcja w tegorocznej edycji.
Mieszkańcy Białogardu bardzo interesują się tą imprezą. W tym roku słuszna decyzja organizatorów, żeby odcinek specjalny rozgrywać w centrum miasta, przed urzędem, przy Centrum Kultury. Myślę, że będzie to niezwykła atrakcja, widowiskowa impreza i mieszkańcy Białogardu przyjdą i myślę, że będą z tego bardzo zadowoleni. A inny aspekt to jest współpraca między samorządami. Tutaj liderem oczywiście jest samorząd koszaliński jako duży ośrodek. Karlino mocno się włączyło również w organizowanie tej całej imprezy. I myślę, że to jest taki dobry prognostyk na współpracę w wielu innych rzeczach w naszym regionie. Co prawda województwa koszalińskiego już dawno nie mamy, natomiast miasto Koszalin promieniuje tutaj i oddziałuje na region i myślę, że to jest też i w dziedzinie sportu też ważne zauważenia. Tylko mogę zadeklarować jako Białogard chęć współpracy również w innych dziedzinach i myślę, że takie są. Zachęcam wszystkich do udziału w tej imprezie oczywiście.
Tak jak już wspomnieli moi przedmówcy, faktycznie rajd już tak naprawdę to już piąty rok będzie, kiedy jedziemy przez te trzy miasta. Natomiast po raz pierwszy we wszystkich trzech miastach w tym roku przeprowadzimy próbę miejską, próbę po zamkniętych ulicach miasta. Jest to faktycznie nie lada wyzwanie, nie tylko logistyczne dla nas, ale myślę, że to będzie też wyzwanie dla kierowców, ponieważ to są wąskie odcinki wzdłuż krawężników. Ale myślę, że warto coś takiego robić, ponieważ tak jak pokazuje to Super OS przy ulicy Młyńskiej organizowany od 4 lat, niesamowity show dla kibiców. Także idziemy dalej w tą stronę i chcemy coraz więcej tych odcinków przygotowywać. Natomiast także trasa rajdu uległa całkowitej zmianie, ponieważ przygotowaliśmy już w 100% odcinki drogowe, także bardzo, bardzo już podchodzące pod to, co widzimy na relacjach w telewizji z rajdów mistrzowskich. Myślę, że zawodnicy nam podziękują za to, bo mało jest okazji w kraju, żeby ścigać się właśnie na takich odcinkach. No a dla kibiców oczywiście wiadomo, jeszcze większe możliwości, żeby oglądać te auta w dużo ciekawszych miejscach, w ciekawszych sytuacjach.